Co oni tam robią?
<laughs> Nie, pierdziele, nie odpuszczą mnie. Jeszcze go, ten Joshua Walkers, nie wiem, czy on jest li- dealerem, liderem, czy chuj wie co.
<laughs> Czemu ty za mną jedziesz?
A to ty jesteś?
No.
Po... Chcę, żebyś mi pomógł, ty. Wsiadasz czy nie? Bo ja uciekam, ale będziesz miał przetrzymkę, lepiej wysiadaj.
Dobra, siadaj.
Co?
Do wozu.
Co? Ej, dobra, muszę uciec, bo mnie zatrzymają. Póki jest jedna, to chuj.
Czym ty uciekasz?
Muszę Solairem, no bo co, mam przetrzymkę mieć?
Czekaj, będę blokował im coś tam próbował.
Dobra, spierdalamy. <laughs> Wszedłeś na minutę do gry już.
Nie, nie, nie! Lol.
Ej, jak ci przypierdolą te opony? Patrz, jakie to ma podwozie, to się chuja się nie rozwalało.
Ja nie umiem kombiaczem uciekać, nie?
Weź, ja zadzwonię do organizacji, oni nam pomogą. Mam tu takich typów, poznałem, jakiegoś Diego Corteza, co nie?
No, no. Ej, wpisz ukośnik pasy.
A gdzie jesteście?
Nie, ja tu wszystko nagrywam, y, także wiesz. <laughs> Nie, no nie, nie będę ci gadał, grajmy normalnie. Ja pierdolę już dwie radiolki, no nie. Nie dość, że przetrzymka będzie, to jeszcze Solaira mi zablokują. Ale laga miałem. Ufu! Ale mnie jebnął. Ale jestem poszukiwany, a w ogóle oni tak z pizdy się tu wzięli.
Chciałeś pościg, to masz.
Ej, ale nie chciałem Solairem, bo chciałem go ojebać, żeby mieć na bronie.
O, chyba... Ty, Rancher.
O, jeszcze na South Central wjechałem, to będą mnie blokować przecież, ja stąd wyjeżdżam. Co, Rancher? <laughs>
Jedzie, na sygnałach jadę za nim.
O ja.
Zawraca.
Weź. O, jedzie Rancher prosto na mnie.
A, widzę was, no.
Ha.
O, stary, dwie radiolki.
I, i motor jeszcze.
No, G G masz. No, i jeszcze z tyłu, radiol, dobra. Pograłeś.
No, dzisiaj już sobie nie pogram. Ej, ale nie spodziewałem się, bo człowieku wbili się...
Ej, ja krzyczę, że jestem, zostałem porwany. <laughs>
Ledwo co do gry wbiłem i od razu mnie...
A, a, a za tobą, widziałeś co leci za tobą?
Co?
Trzy jakieś motory, nie?
O kurwa. Ej, nikt ci nie pomoże?
Co?
Nikt ci nie pomoże?
Kto mi pomoże?
Chyba żeby na Sancheza wsiadł.
Nie wiem, ktokolwiek.
wsiadł.
No tu są jakieś typy.
No to jakiś gang, ale oni jeszcze mnie bardziej będą chcieli udupić tutaj niż mi pomóc, także... Ja nie mam pomysłu w ogóle jak uciec. Zawsze miałem jakieś plany rezerwowe, teraz nie, nie zdążyłem się przygotować, nie? Ale ja mam szybkie auto, ale nie umiem nim jeszcze jeździć.
Abdul, może przyjść tu po bloku ich coś, Abdul.
No próbuję ciągle właśnie.
A nie masz auta?
Kurde no.
Mam auto. Czy to taksówką ze swojej firmy, <laughs> ale zaraz zmienię.
Dwie radiolki i motor za mną. A jeszcze gdzieś rancher się kręci.
Nie, zacz... Znaczy no.
Kurde. Co mam zrobić?
Nie wiem, nie wiem.
Serce mi stuka jak nie wiem, już to jest zły znak.
Hm.
Nie no, pogódź się z tym, że już przytrzymkę masz. Nie uciekniesz.
Dlaczego niby mam się pogodzić?
Dawaj, może jakąś rzekę.
Ja muszę uciec.
Bo wjedź do lasu, nie wiem.
Jeszcze bym dachował teraz.
Tutaj nie masz jak wymanewrować.
Kurde no.
Drom mordę, żeby się zatrzymać.
Ej, mów głośniej, bo cię nie słyszę.
Drom mordę, żeby się zatrzymać.
No. Ej, ale tyle radionek mnie goni. O, laga dostałem.
Dobra, wszystko w porządku.
Co jest w porządku?
Już, już ogarnąłem sobie mikrofon.
A, no dobra. Kurde, nie mogę się skupić na niczym teraz. No i pom- <laughs> Ja... Nie wiem, normalnie nie wiem, jak mam uciec.
Masz przy sobie jakąś broń?
Nie, na szczęście nic tu nie mam. Ale ty jak szybko za mną podjechali, tylko... Zobaczyli mnie, że gdzieś jadę tam. Trzy radiole już widzę.
O nie.
User in your channel timed out.
O. <laughs>
Te radiolki...
On sam mi zablokował. Że odbijesz prawo gdzieś.
Kolejna. Już będą cztery.
Jaki fart. Że ja jeszcze ani razu nie przyjebałem, nie? Ja nie umiem stąd wyjechać z tego miasteczka.
Eee, V info.
No kurwa, jakie ty komendy znasz. dwanaście godzin gry i... I takie rzeczy?
Człowieku, wszystko już. Q G S-a mi brakuje.
Ja nie umiem stąd wyjechać. Jak tu się wyjeżdża? Przeka to się wpierdolę, zaraz to oni mnie zablokują.
O. Jakie to są downy.
Nie odpuszczą mi. Widzisz? Nie ma szans.
User entered your channel.
Ja pierdolę, ja tyle uciekam czasu i cały czas w tej wiosce zjebanej byłem. Nie umiałem z niej wyjechać.
O. Tu. Szybę masz rozjebaną.
No. Kurde, ale się rzucili na mnie pajace.
O, o, o.
Ale oni mi nie pomogą.
Jadą za mną chyba.
Jeszcze będą mnie blokowali, nie?
Że ci się paliwo nie skończyło na chwilę pierwszej.
Nie, paliwo mam praktycznie całe, ale... Troszkę gdyby był szybszy ten samochód. Ja pierniczę. Patrz, co się dzieje za mną. <laughs> Obróć się.
<laughs> Nie no.
Ty widzisz to?
Dobrze, że, dobrze, że jeszcze nie strzelają.
Ale lag, ale lag.
Co to się stało?
Zalagowało mnie. Sorry, sorry. Nie moja wina. Nie wiem, coś mnie laguje strasznie.
Spoko, spoko.
Kurde, ja nie mogę... Ja już się kopcę?
Nie.
Jak nie?
Masz y, sześćset czterdzieści H P. O kurwa. A no to pizza.
Kurwa, no.
<laughs> Przejechałbyś go. <laughs>
I co, mają cię czy nie?
Nie, już zaraz będą mieli, bo już widzę, co ja odpierdalam, to <laughs> nie.
Kopcisz się, no.
Kopcę się i...
To ma...
Dwie, dwie radiole za mną. No nie ucieknę, kurde.
To dwie, były cztery.
Nie słyszę cię pra- prawie.
Były cztery.
Oni się rozdzielają, wiesz.
Ale radiolek.
O, już są trzy.
Oni się rozdzielają, bo... Ja już widzę za mną w pizdu tych radiolek jest. Nie no, serio, pierwszy raz tak nie mam pomysłu, jak uciec.
O Jezu, co tu się dzieje?
Już ten autobus chyba muszę wykorzystać. <laughs> Kurde, ale się spociłem aż. Masakra. Trudno, kurde. Nie pogram sobie dzisiaj.
Jakby co, mówię, że porwałeś.
No.
No bo ja wychodzę, nie? A on mi do wozu. A ty uciekasz. Moja to wina?
O nie. Trzy radiole dalej. To już jest nie do uratowania. Kolejna radiolka chyba z granicy się dołączyła. Widzę tu już. <laughs> No. O luju! <laughs> Zaraz będzie ostrzał, coś czuję tak.
Uuu.
Mała listewka, nie?
Tak.
Aj. Jezu. Ale ledwo co do gry wbiłem, już mnie...
O, witam. Ej, ale tylko życie goni.
Ja chciałem, żebyś mnie podwiózł do tego urzędu.
O, o! Wziąłeś?
Bus, no.
Wziąłeś luja, autobusem mnie jebnął.
Dobra, to może już nie jedź do tego autobusu.
Cztery.
Co cztery?
Radiole.
Radiola.
A za granicę próbowałeś?
Już jest ostrzał, ty, lol.
No
Za co trzy?
Strzelają do mnie.
Próbowałeś?
Strzela do mnie.
To lipę masz już, G G.
No lipę.
<laughs>
Kurde. <laughs> Panowie. Co wy robicie?
Dobra, nie, nie trafił jeszcze.
Podjedzie bliżej, pewnie pierdolnie.
Może byś odbił tak. No.
Gdzie? <laughs>
Już nie idzie. A
Nigdzie nie odbije.
to
O mygy. Nie no i tak nie mam nic, i tak będę miał przytrzymkę i tak, nie?
Dawaj. Jedź na jakieś polne drogi, co masz do stracenia?
Ale gdzie tu jest jakiś zjazd? Powiedz mi, jak się pierdolę w jakiś gówno ja stąd nie wyjadę, mogę się założyć.
Ty, jedź na, na prawo i jedź tam pod tym mostem. I tu będziesz miał most. Prawo, prawo.
Pod mostem? A ja tu kiedyś jeździłem, to mnie tu zajebali. Ja nie mam auta, tu rancherem by się fajnie jeździło. O! O! Skąd tu się ten luj wziął? Uratuje mi życie, on coś czuje. Patrz.
O, jedź za nim po prostu. O kurwa.
Ci tu mnie. Ja uciekam, chłopie.
Co oni tam robią?
<laughs> Nie pierdzielę, nie odpuszczą mnie. Jeszcze ten Joshua Walkers, nie wiem, czy on jest dealerem, liderem, czy chuj wie co.
<laughs> Czemu ty za mną jedziesz?
A to ty jesteś?
No.
<laughs> Po... Chcę, żebyś mi pomógł, ty.
Ale czekaj, kombinuję coś.
Gdzie ty jedziesz? Ty wracasz się.
O!
Tylko nie przypierdol drzewo.
Taksi, odłącz się do mnie.
A to są paczki, gdzie ja pojechałem?
Zgubiłeś to. No tu jest magazyn. Ty, odbiorę ci paczkę. Uuu.
Musiałem to przebić, bo by mnie zablokowali. Bałem się, że wiesz. Ja pierniczę. Ja patrzę, gdzie on jeździ, ty, ta taksówka. Nie wiedziałem, że to...
Ty, jakbyś go zepchał, to tam wpadł.
<clears throat> Nie, no nie da rady. Mam za ma zasoby. O! O!
Ej, trzymaj, trzymaj się jak najdłużej. Idę po Sancheza, nie?
Ja pierniczę. To ci nic nie da.
Jak to nie?
Ja tu jest chyba zablokowana droga gdzieś.
E, masz czterysta tego H P.
Kurde, malutko.
Czerwone. Powinien się zatrzymać.
Coś tam było. Ja tu wjadę?
O, chyba ciężko. O, coś tu zrobił.
<laughs> Nie wiem, nie chciałem tam podjechać.
Dobra, grasz na czas.
Tu nie ma wody czasem? Ty, gdzie ja wjechałem?
Mm, jest, jest tam woda jakaś.
Ja tu nigdy nie byłem.
Jest tam woda. Co do wody chcesz uciec?
Nie, właśnie.
Jak stąd spadniesz, to jest woda. Ty przypadkiem ostatnio tędy nie uciekałeś?
Tędy nie.
No i tak do góry wjechałeś. O.
O luju! O kurwa!
No i dachowanie.
I co, leżycie?
Dachowałem. Tak, dachuję, wybucham.
Ja. Nie dość, że ten...
Kurwa, <laughs> o mi, o Jezu, ty.
Spierdalam. Jestem już daleko.
Ja nie wiem, co zrobić. O, jebnął mi. Ja pierniczę.
Jak się idzie na glebę?
Padnij, ukośnik, dwa ukośniki, padnij. Wybuchłem, spadłem. Co ja zrobiłem?
O nie. Ah, ile będzie przetrzymki? Z dw- dwanaście godzin gdzieś?
Nałożył, nałożył mi kajdanki.
No mi też. Ja z maczetą na niego wybiegłem, ale go nie biłem nawet.
I założył mi kajdanki. Co mam teraz pisać?
Nic. On cię zaprowadzi do radiolki.
Tylko zapraszam.
Ja z maczetą tutaj. Ale... Jezu.